Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Pierwszy dzień pielgrzymki zawitaliśmy pod Koszalinem do Matki Bożej Szensztackiej, Trzykroć Przedziwnej. I tu właśnie znajdujemy się przy tej małej, skromnej kapliczce, gdzie właśnie błogosławiony, nie, jeszcze nie błogosławiony, Sługa Boży Józef Kentenich właśnie założył ruch szensztacki rodzin i właśnie przed chwilą ksiądz odprawił tu mszę w godzinie miłosierdzia.
Sługa Boży, ojciec Józef Kentenich.
Wraz uczestniczyły siostry Trzykroć Przedziwne. To jest pierwszy dzień, gdzie żeśmy tu zawitali naszego pielgrzymowania. Zaczęliśmy naszą wakacyjną pielgrzymkę od Matki Bożej
W intencji zawarcia przymierza.
Trzykroć Przedziwnej.
Nic bez Ciebie, nic bez nas.
Tu za nami las, tam są zgromadzenie sióstr, tu jest
Maryja. A właśnie.
odpusty, uzyskuje się i tu jest taka skromna kapliczka.
Tu jest miejsce, gdzie można usłyszeć głos Boży.
Tak?
Tak, tu właśnie.
A czemu tu?
No czemu tu? Bo tu jest.
A tu jest ta skromna, mała kapliczka, gdzie też jest adoracja.
Ślicznie.
W tej kapliczce jest obraz cudowny Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej, która kiedyś siostry posługiwały w Sopocie, Kamiennym Potoku, w Kościele Świętego Ducha w 90.
A tutaj? I nie tylko.
latach i stamtąd ksiądz wyjechał do Afryki w Kamerunie.
A tu jest dom zgromadzenia i ruchu,
Ruchu.
który przyjmuje też z kawiarenką pielgrzymów.
O, a tu także, a tam są tablice Abrahama. Nie. Mój Abraham?
Tam jest
Tablice tablica Abrahama, tak?
Mojżesza
Mojżesza. O, mi się myli Abraham z Mojżeszem.
10 przykazań.
10 przykazań Bożych. I tu to jest ławeczka z taką poduszką. Tu.
Uwaga, można usłyszeć głos Pański.
Pierwsze przykazanie. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
To pierwsze słowo dekalogu.
O, ciekawe.
Pierwsze przykazanie, od którego zależą wszystkie dalsze przykazania.
Ławka pielgrzyma, dekalog.
Całe prawo Boże, wypisane niegdyś na kamiennych tablicach,
Jan Paweł II.
a równocześnie wypisane odwiecznie w sercach ludzkich. Także i ci, co nie znają dekalogu, znają jego istotną treść. Bóg głosi prawo moralne nie tylko słowami przymierza, Starego Przymierza z góry Synaj, Chrystusowej Ewangelii. Głosi je samą wewnętrzną prawdą tego rozumnego stworzenia, jakim jest człowiek.
Bardzo ciekawe.
To Boże prawo moralne jest dane człowiekowi i dane równocześnie
Czyli usłyszeliśmy głos Pana.
A tam jest las. Piękny spacer po lesie.
Metro musimy jechać.
Pielgrzymi i pięknie. Bardzo serdecznie pozdrawiamy. Pierwszy dzień i postój pod Koszalinem. Jak to jest miejscowość?
Chełmska Góra.
Chełmska Góra.
Zawarliśmy przymierze z Matką Bożą.
Aby prowadziła dalej. Szczęść Boże. Do zobaczenia w kolejnych dniach.
Papa, my was otaczamy modlitwą, wy nas.
Z Bogiem.
Wszystkiego dobrego.